Dzień dobry, witam wszystkich oglądających. Witam po nieco dłuższej przerwie spowodowanej moim głównym urlopem wakacyjnym tegorocznym. Przerwa wynikała z tego, że był to urlop biegowy, stąd też odpoczywałem od roweru i od kamery. Może się odrobinę pochwalę. Pierwszy raz wystartowałem, znaczy nie pierwszy raz wystartowałem w półmaratonie górskim, ale pierwszy raz w tak ciężkim, tak trudnym. Był to półmaraton Dolnośląskiego Festiwalu Biegów Górskich w Lądku Zdroju. Piękna przygoda, trudna trasa, wspaniałe wspomnienia. No ale urlop za mną, a właściwie dzisiaj jest jego ostatni dzień. I tak na pożegnanie tego urlopu to dzisiaj robię taką troszkę większą trasę i zaraz więcej szczegółów na jej temat opowiem. No dobra, więc w takim razie może kilka podstawowych informacji na temat trasy. Początkowo miałem zamiar ją nazwać trasą wokół jeziora Miedwie, bo takie było moje wstępne założenie. Ale potem jak sobie przeanalizowałem mapę, to sytuacja wyglądała w ten sposób, że ponieważ że Podjuchy, czyli miejsce, z którego startowałem, gdzie mieszkam, są oddalone dość znacznie od jeziora Miedwie i pomiędzy Podjuchami a, Podjuch, a Podjuch, pomiędzy Podjuchami a jeziorem Miedwie znajduje się jeszcze Puszcza Bukowa, więc de facto postanowiłem, że tak powiedzmy, upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. A więc zapraszam Was na relację z trasy, która będzie trasą wokół Miedwia częściowo i wokół Puszczy Bukowej. Ja jestem w tej chwili w miejscowości Gardno na piętnastym kilometrze mojej trasy. Już opuszczam Puszczę Bukową, którą minąłem bokiem od południa. I e, ja na swojej trasie ominę ten odcinek drogi wzdłuż Miedwia, którą znam i która wydaje mi się mało atrakcyjna, czyli zachodni brzeg Miedwia. Bo tam w dużej mierze trzeba jechać główną drogą prowadzącą ze Szczecina do Pyrzyc. Dość ruchliwa asfaltówka, czyli nie moje klimaty. Więc ja się na tą drogę wbiję pod sam koniec już przed Pyrzycami. Także zapraszam na dzisiejszą trasę i miłego oglądania.
Żniwa w pełni, jak widzicie. Ja muszę przymknąć oczy, bo właśnie przejechałem przez chmurę pyłu yy, z kombajnu. Nie wiem, czy mówiłem. Yy, może tak, wjeżdżamy do miejscowości Parsów. dwudziesty drugi kilometr mojej trasy. dwudziesty drugi z dziewięćdziesięciu paru. A może dobijemy i do setki? To zdecyduję pod koniec, jeszcze zobaczę, jaki wariant powrotu wymyślę na koniec, czy przez Zdroje, czy jeszcze wbiję się do Puszczy Bukowej, żeby tamtędy wrócić. No dobra, słuchajcie, czas na jakieś krótkie podsumowanie, bo jestem na trzydziestym kilometrze trasy. Yy, sytuacja wyglądała tak, jak widzieliście. Początek trochę przez Podjuchy, Żydowce, Klucz, potem przez Puszczę kawałeczek malutki. Yy, następne kilometry to były takie asfalty, jak widzieliście, takie lokalne drogi prowadzące przez lokalne miejscowości. Yy, sporo asfaltu, ale, ale bardzo małe natężenie ruchu, więc dało się fajnie i przyjemnie jechać. No i widoki dookoła całkiem sympatyczne, takie mniej więcej innym jak i tu, i teraz. Czasem gdzieś jakaś kukurydza, czasem gdzieś jakieś pola, więc widokowo jest tu całkiem fajnie. Ja odbiłem już z, z drogi prowadzącej mnie w kierunku na Pyrzyce, bo ja do samych Pyrzyc nie wjeżdżam. Zjechałem w tej chwili na taką jakąś bardziej już uboczną drogę i powoli będziemy się zbliżać do tego, żeby przeciąć drogę prowadzącą ze Szczecina na Pyrzyce. I mam nadzieję, że tam trochę więcej pofilmuję już przy samym Miedwiu. Także podążamy sobie, pogoda sprzyja, jest super. Powiem tak, w paru miejscach zmodyfikowałem przebieg trasy, którą zaproponowały mi mapy trzy. Sam sobie ją przeciągnąłem tak, jak mi się podobało. Więc chwilowo ściągnęło mnie z dróg, z dróg publicznych. Jestem na jakiejś takiej polnej drodze. Ale póki co jedzie się dobrze. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie wyprowadziłem się tymi modyfikacjami gdzieś w jakieś maliny. No a jednak. Pierwsze wyzwanie, przeprawa przez to bagienko. Na pewno nie zamierzam przez to przejeżdżać, bo potem będę cały uwalony w błocie. Poszukam jakiegoś przejścia bokiem. Na szczęście źle nie jest. Kałużę da się obejść sporym łukiem. Jedyne, na co liczę, że nie będzie więcej takich niespodzianek. Nie powiem, żebym się jakoś strasznie bał błota, ale jazda rowerem, z którego się co chwilę coś sypie, nie jest niczym fajnym. Spróbujemy tu się teraz przebić na ten, na ten boczek i zobaczymy, co to wyjdzie. Tam już dalej jest sucho. No dobra, muszę włączyć kamerę.
No i dobra, jest ok. Słuchajcie, błoto było tylko na dwóch krótkich odcinkach. I to w dodatku udało mi się rower przenieść. Więc rower czysta, jedynie buty ubłocone. Ale to drobiazg. trzydziesty trzeci kilometr, nie wiem czy wspomniałem, i teraz wjechałem do jakiejś wioski, której nazwę pewnie wpiszę w napisach. Także jedzie się w sposób urozmaicony. Ten odcinek od mniej więcej trzydziestego kilometra jest fajnie. No i tak jak mówiłem gdzieś na początku filmu, mamy przebitkę przez sto dziewiętnastkę prowadzącą do Szczecina i Pyrzyc. Ale wygląda na to, że ja ją przecinam tylko o tutaj kierunek na Szczecin, tam na Pyrzyce, a my na Ryszewko. I z tego co widzę ze śladu, który sobie ustawiłem, ja mam odbić tu, więc moja przygoda z ruchliwą sto dziewiętnastką na szczęście bardzo szybko się skończyła. I lecimy dalej. I lecimy dalej. Krótki raport sytuacyjny. Ja jestem tu, gdzie niebieska kropka, czyli na samym... Nie mam nadzieję, że tu światło się nie odbija jakoś specjalnie. Jestem na samym końcu jeziora Miedwie, na jego południu, w miejscowości Turze. I tam w oddali, czego kamera GoPro być może nie odda, ale widać linię jeziora, czyli jego już, jego południowy koniec stąd widać. Ja teraz będę zakręcał i będę leciał w kierunku na Wierzbno, Koszewko i ob, aż ostatecznie u góry na Morzyczyn. A potem będę się zastanawiał, co dalej. Tak to wygląda na ten moment. Niestety, tak jak się spodziewałem i pamiętałem, na samym końcu Miedwia czekał mnie ten odcinek, czyli taki łącznik z Pyrzyc do e, łącznik z Pyrzyc do Stargardu, gdzie jest natężenie ruchu potężne, do tego jeszcze sprzęt rolniczy, ale nie da się tego objechać. Natomiast ma to tylko dwa i pół kilometra, więc zaraz się z tego wyrwę i zacznę już powrót wschodnią stroną jeziora, która powinna być ciekawa do filmowania. U sołtysa w Gręćcu całkiem ładnie. Szkoda, że w GoPro nie ma zoomu, bo znalazłem się naprawdę w całkiem ciekawym miejscu widoczkowo. Tu jakieś takie klimatyczne słoneczniki. Tam w oddali końcówka jeziora Miedwie. No i nad jeziorem cały czas krąży chmara ptaków. Wygląda to całkiem fajnie, a droga przede mną teraz taka, jak ja lubię. Co prawda asfaltówka, ale poboczna, spokojna, cicha.
Dawkę spalin, hałasu i nerwów mam za sobą. Tam czterdziesty siódmy kilometr, czyli mniej więcej połowa. Jakoś takoś. Jestem w miejscowości Wierzbno, gdzie jest plaża i punkt widokowy. Byłem tu kiedyś, pamiętam to miejsce, więc zaraz je wam pokażę. Trzeba po prostu odbić z naszej trasy, którą jedziemy. Dosłownie kilkaset metrów i zaraz będzie plażyczka. Trochę pokręcimy, żeby pokazać, jak to wygląda. Coś a la mini promenada. I zaraz sama plaża. Jest pomościk, jest mini plażyczka piaskowa, plażyczka trawiasta. Zobaczymy, może uda mi się jeszcze na to wejść na jakiś kawałeczek i coś nakręcić. Woda w tym miejscu jest w miarę klarowna, czysta i nie kwitnie. Nie wiem, czy to zależy od miejsca jeziora. Nie wiem, jak jest w Morzyczynie, ale tutaj wygląda to tak, jak widzicie. I też jest w miarę długo płytko, jak w Morzyczynie.
Ale z szynką i serem? Tak, możesz sobie szynkę wyciągnąć. Komuś piłka wpadła po most. <laughs> Nie widzisz? No tej żółtej?
Woda na końcu pomostu ma nie wiem ile, około metra głębokości, jest w pełni przezroczysta, więc całkiem fajne miejsce na kąpiel. Pomost ma długość, nie wiem, jakieś sto metrów może, zapomniałem zmierzyć. Myślę, że całkiem sympatyczne miejsce, jeżeli ktoś chce yy, znaleźć jakieś alternatywy dla wszystkich tych kąpielisk, które mamy w Szczecinie. No to to są klimaty, moi drodzy. Kurki schowały się w cieniu pod drzewkiem, pod krzaczkiem. Tutaj też. Pierwsza korekta na trasie niestety. Droga, którą sobie wyznaczyłem, nawigację koło kurek, które przed chwilą widzieliście. W pewnym momencie nawigacja kierowała mnie na drogę polną tego typu, jak załóżmy tutaj. Tylko że przy drodze był płot i tabliczka z napisem teren prywatny wstęp wzbroniony, w związku z czym nie byłem w stanie kontynuować dalej drogi. Po prostu mapy nie wiedzą, że to jest teren prywatny. Ale nie ma tego złego, bo udało mi się zdobyć z przydrożnych drzew parę gruszek. I szczerze mówiąc, ratują mnie one teraz, bo jestem po pięćdziesięciu dwóch kilometrach, a nie wziąłem ze sobą nic, jeśli chodzi o jakieś żelki czy coś do jedzenia, więc już mam trochę zapaść.
I teraz, szczerze mówiąc, kontynuując moją trasę, będę szukał jakiegoś sklepu, ale już po gruszkach czuję wam, powiem wam, że uderzenie cukru jest, więc, więc damy radę. A ja się muszę cofnąć i znaleźć inną odnogę, żeby ten zamknięty odcinek ominąć. Muszę wam powiedzieć, że gruszki mnie naprawdę uratowały. Cukier był mi bardzo potrzebny już. Ja jadę w tej chwili drogą taką, jak widzicie, po tej nawrotce i nadrobieniu. I właśnie w tym momencie wracam na mój wyznaczony szlak. Szlak wyznaczony pierwotnie, bo ja miałem wyjechać z tamtych domostw od kurek tą drogą, która jak widzicie jest oznaczona jako prywatna, tylko że z tamtej strony ma również płot. I dlatego musiałem to, to wszystko się cofnąć, nadrobić. A droga na tym odcinku wokół Miedwia wygląda tak, jak widzicie. Trochę bruku, trochę takiego szutru. Bardzo fajnie się jedzie. Jak widzieliście, przed chwilą wjechałem do miejscowości Koszewo. Koszewo. No i tu jest pierwsza z takich lokalnych atrakcji, czyli e, Pałac w Koszewie. Bardzo ładna brama. Nie wiem, jak to się mówi, rustykalna czy jakaś tam. I za tą bramą Pałac w Koszewie. Nie jestem pewien, czego można zwiedzać, ale to każdy sobie może po to wygooglać i sprawdzić. Ja zobaczę, czy, czy da go się jeszcze jakoś z boku objechać i sfilmować. Także... A wydaje mi się, że chyba tak. No to ponagrywajmy jeszcze w tym Koszewie. To jakiś taki kamienno-ceglany kościółek mamy z wieżą. A to są wciąż zabudowania biegnące wzdłuż tego, tegoż oto pałacu, który wam przed chwilą pokazywałem. No ale póki co tutaj wszystko jest pozamykane bramą, więc pewnie ktoś to przejął i gospodarzy tutaj. Jeszcze jest jakaś szansa, tutaj można w boczną uliczkę wjechać, zobaczymy, czy coś się da nakręcić sensownego. Ale też nie, tutaj kolejny z budynków technicznych przy pałacu i brama, więc to tyle na ten temat. Dobra, wracam na moją trasę. No to jestem podratowany energetycznie. Snickersik jest, lodzik śmietankowy jest, oszyk jest. To jest wciąż miejscowość Koszewo. Trafiłem tu na lokalny sklepik, który łatwo przegapić, bo nie ma nawet szyldu, że to jest sklep. pięćdziesiąty siódmy kilometr, więc jakieś trzydzieści parę jeszcze, niecałe czterdzieści do, do końca mojej trasy. Lecimy dalej. To nasza droga przed nami. Ja jestem w miejscowości Koszewko i tutaj też na chwilkę odbijam.
Bo tutaj też jest jakiś budynek typu zameczek, ale zaraz sprawdzę, co to dokładnie jest, bo... No dobra, podedukowałem się w Google. Jest to tak zwany dworek hetmański, więc go sobie troszkę obejrzymy z bliska. Ale generalnie zajedziemy tutaj jeszcze również na kolejną plażę, bo gdzieś tutaj bardzo bliziutko, wzdłuż, jadąc wzdłuż dworku hetmańskiego, dojedziemy do plażyczki, którą też pamiętam, że tu jest całkiem sympatyczna. Więc zaraz wam ją pokażę. No, całkiem piękny zegar. Zrobiony ze starej opony traktorowej. No, drogę remontują w Koszewku, więc jest trochę, trochę, że tak powiem, tu mało przejezdnie. Tu jak ktoś lubi jeszcze architekturę, to w Koszewku jest również kościółek gdzieś tam u góry w takich krzakach schowany, ale nie mogę filmować, bo są ludzie tutaj. Dojeżdżam do plaży w Koszewku. Wejście jest takie, jak widzicie, przez taki gęsty lasek. Z tego co pamiętam, to ta plaża jest o wiele bardziej taka, no, no, no dzika, z malutkim pomościkiem i z tego co pamiętam również, i zaraz to potwierdzę, chyba tutaj jest od razu bardzo głęboko przy brzegu. To jest zupełnie inny, inny, że tak powiem, inny rodzaj dna niż w przypadku pozostałych plaż, takich jak Morzyczyn, czy tam na początku, nie pamiętam, Wierzbno, czy to się nazywała. Jak widać, ludzie też tu biwakują. Ktoś jest nawet z takim samym namiotem jak mój, tylko trzyosobowy to jest chyba. Tak to wygląda z bliska. Także kolejne fajne miejsce, jak jeśli ktoś szuka terenów nad wodą w naszej okolicy. I w taki oto sposób dojechałem do sześćdziesiątego ósmego kilometra mojej trasy, do miejscowości Morzyczyn, najbardziej komercyjnej miejscówki wzdłuż całego Miedwia. E, zakończyłem objeżdżanie Miedwia wzdłuż, wzdłuż wschodniego brzegu. No ale będąc w Morzyczynie, muszę tu zajechać i pokazać wam, jak to miejsce wygląda. Może ktoś tu jeszcze nigdy nie był, a może komuś właśnie takie klimaty się spodobają. Także jeszcze przed nami przejazd przez promenadę morzyczyńską. Postaram się omijać najbardziej ruchliwą część, żeby nie nagrywać ludzi, ale w każdym razie przed nami jest ta część, którą nazywamy plażą miejską. Czyli jak zobaczycie zaraz, wielka piaskownica przy jeziorze. Plaża jest tu bardzo płytka, głęboko, głęboko i, głęb i daleko, że tak powiem. Jest to, jak widzicie, molo, na którym sobie można pospacerować. Oczywiście wszelkiego rodzaju jadłodajnie w sezonie i tak dalej. Co kto lubi. Jest tutaj również druga część promenady, taka z takimi marinami jakby, o wiele bardziej spokojna, z trawką i chodniczkiem. Zdecydowanie bardziej wolę tą część.
Wiesz, jak są ludzie.
Są to od czasu do czasu takie wiaty, jak widzicie, pomościki, jakaś restauracja również. Mamy tutaj również, tak, tak powiem, znak rozpoznawalny Morzyczyna, czyli amfiteatr. Odbywają się tu latem różnego rodzaju koncerty i tak dalej. No a ja podążam dalej. Można się tu też kąpać i plażować, jak widzicie, na trawce. Już za amfiteatrem, jak jesteśmy, to jest takie, są takie, jest taki dość duży ciąg trawników i takich miejsc dla osób, które chcą się pokąpać trochę na dziko, ale wolą się rozłożyć na trawce niż na piachu. No i na samym końcu promenady, na tym najbardziej cichym, najmniej uczęszczanym, jest jeszcze taka, jakby to powiedzieć, sieć dróżek, jak widzicie, drewnianych, nad bagienkiem, którymi sobie można pospacerować, albo jak widzicie, jeśli nie ma tutaj nikogo, można też sobie zaryzykować przejazd rowerem. W najgorszym razie skończy się to glebą w bagienku. Tak więc tak to sympatycznie wygląda. I w ten sposób ja właściwie kończę tą promenadę i objeżdżanie. Za chwilę wracam na ścieżkę rowerową i będę już próbował sobie dalej podążać jakąś trasą w stronę domu, do którego zostało mi do podróży jakieś dwadzieścia dwadzieścia parę kilometrów, w zależności od wersji drogi, którą wybiorę. Widoczek jest tu piękny. Ja jestem na takim ostatnim pomościku, na którym jest cisza i spokój. Z dala od ludzi. No i uciekłem z komercji Morzyczyna. I tu macie dwa warianty drogi, jakbyście chcieli jechać. Jedna, tak jak będą was kierowały nawigacje rowerowe, to jest droga wzdłuż tamtej głównej drogi z Jęczy, z, z Morzyczyna na Szczecin, czyli do Kobylanki, tam jest ścieżka rowerowa. I potem tam odbija na Kołbacz. Według mnie o wiele ciekawszą trasą jest ta, którą ja jadę, czyli od razu za Morzyczynem odbiłem w lewo na miejscowość Jęczydół, którą tutaj tablicę widzieliście przed chwilą. A za Jęczydołem jest taka przepiękna, pusta e, droga prowadząca przez pola, która omija tamten fragment ścieżki rowerowej biegnącej wzdłuż, wzdłuż szosy. A jak widzicie, ta droga jest, no, no chyba nie ma nawet co porównywać, jest po prostu lepsza od ścieżki, od tamtej ścieżki rowerowej, szersza, idealnie gładka i z dala od hałasu i spalin. I dojedziemy tą drogą do miejscowości Bielinek, a potem trochę pociągnę jeszcze przez tereny leśne i to wszystko wam opowiem jeszcze.
No i dobra, słuchajcie, z Bielkowa ja przebiłem swoją, swoją trasą, przebiłem drogę e, od Skołbacza do Kobylanki. Dostałem się do miejscowości Reptowo. Tu tak przy okazji jest całkiem sympatycznie wyglądająca agroturystyka. Gospodarstwo agroturystyczne Rekowo. I teraz drogą, która tak naprawdę jest równoległa do ścieżki rowerowej prowadzącej z Kołbacza do Jezierzyc. Ja jadę sobie ten sam odcinek, ale równolegle lasem, taką oto drogą, która zaraz wejdzie też właśnie z pól do lasów. Droga jest taka, jak widzicie. Nie każdy to lubi. Trochę pokrzywiona, trochę dołów, trochę kałuży jeszcze takich wysychających, które w większości daje się objechać. No ale jakby popadało, to może to być zupełnie inaczej. W każdym razie ja wolę jazdę takim czymś niż stricte asfaltową ścieżką rowerową. A poza tym jest jakaś odmiana od drogi, którą już znam doskonale, czyli ten odcinek już od Starego Czarnowa do Kołbacza mam już przejechany dziesiątki razy, a dzisiaj pierwszy raz od dawna jadę sobie tą traską. Leśną przecinkę z Reptowa w okolice Jezierzyc mam już za sobą. I tu jest jedna ciekawostka do pokazania. Może z góry to kamera pokaże. Miejsce, do którego dojechałem, są to tak zwane stawy cystersów. Są to stawy, są to stawy sztucznie stworzone w biegu rzeki Płoni i są one stworzone przez zakon cystersów lata, lata temu i do dziś pełnią swoją funkcję jako stawy wędkarskie. Lecimy dalej.
Moi drodzy, pode mną rzeka Płonia. Tam gdzieś w oddali są te stawy cysterskie, o których przed chwilą mówiłem. Tutaj za nimi, jak widać, rzeka przepływa przez takie rozlewisko. I w Jezierzycach przepływa sobie przed, pod mostkiem, którym właśnie przechodzę. I za mostkiem płynie sobie dalej, żeby dokonać swojego żywota w końcu w, w Jeziorze Dąbskim. Co jest istotne i ciekawe, o czym warto wiedzieć, rzeka Płonia jest spływna kajakowo, więc można tutaj sobie wyszperać w necie spływy kajakowe rzeką Płonią i bez problemu można sobie tędy cały ten odcinek przepłynąć. Można go płynąć chyba właściwie w zasadzie od samego jeziora Miedwia aż do Płoni, aż do Dąbia, ale to jest bardzo długi odcinek, więc ci, którzy te spływy organizują, wiedzą, co i jak doradzić. Lecimy dalej. osiemdziesiąt dwa kilometry. Jeszcze pewnie z piętnaście przede mną. No i teraz sytuacja jest taka, że w Płoni, przepraszam, w Jezierzycach, jak miniecie taki oto dość dziwny drewniany kościółek, to tu jest taka droga, którą można ominąć całe Płonia, całą tą ruchliwą drogę z Pyrzyc na, e, do Szczecina. Jest to piękny taki e, odcinek przez las omijający to wszystko i wylatujący na końcu Płoni. Ja tą drogą nie jadę, e, ponieważ mój plan zakłada jeszcze wbicie się e, w Puszczę Bukową i zrobię to na samym początku Płoni, więc nie miałoby dla mnie sensu jechanie tam i potem zawracanie. Także podążamy dalej. No i dobra. Wydostałem się z Jezierzyc. W Płoni teraz zaczynam się przebijać drogą na prowadzącą do Glinnej i do Kołowa, czyli mówiąc krótko, czeka mnie teraz dość długa i konkretna wspinaczka do Puszczy Bukowej, żeby wbić się na wysokość Kołowa, Kołowa i tamtych okolic. Powoli kończę wspinaczkę w stronę Kołowa po Puszczy Bukowej. Jestem kawałeczek po małym postoi. Powiem wam, spotkało mnie niezłe zaskoczenie, ponieważ przy drodze znalazłem taki, jak widać, odkopany, odkryty kamulec narzutowy, bo tak to się chyba fachowo nazywa, na drodze prowadzącej e, tam z Płoni w stronę Kołowa. Chyba ktoś go wygrzebał i rozgrzebał, żeby go było widać. A jest konkretny, bo ma ze trzy metry długości, tak w ten sposób. Ze dwa szerokości. A co pod spodem? A ja go nigdy wcześniej nie zauważyłem, nie wiem, nie wiem czemu. Fajna rzecz. Lecimy dalej.
No i to by było na tyle, moi drodzy. Stówka na liczniku, na liczniku przed chwilką pykła. Ja właśnie podjeżdżam w swoje już, tak powiem, rejony, na podjuchy. Mam nadzieję, że trasa wam się spodoba, bo zmieniłem trochę plan, miałem wracać przez Zdroje, ale ostatecznie wbiłem się jeszcze do Puszczy i wróciłem trochę dłuższą, dłuższą i trudniejszą trasą. I to tyle. Dzięki za oglądanie. Będę wdzięczny za komentarze. I do zobaczenia w następnym filmie. Myślę, że już wkrótce, bo teraz sezon wakacyjny u mnie się praktycznie zakończył. Cześć, trzymajcie się.